Siemaneczko, kto morda ten wie, kto frajer ten nie. Ja jestem Mati, a to jest mój nowy filmiczek. Ogólnie to ten. Yy, tam zbliża się ósmego marca. Yy, nie wiedziałem, o co chodzi. Yy, nie wiedziałem, o co chodzi, a jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. No ale mi wytłumaczyliście, że yy, chodzi o świnie. No, że jak do nich podbijać, że co zrobić, jak tam ziomeczek yy, buja się z tą, do której zarywasz, nie? Yy, także ten. Yy, standardowo zapraszam na poradniczek.
My to z Angeliką dobry związek mamy. Nie narzeka. Znaczy nie słyszałem, nie? A tylko bym usłyszał.
Ogólnie to wiecie, po rodzinie nic nie ginie, a braci się nie traci. Także zawczasu trzeba trochę tam, wiecie, zdecydować, pogadać troszeczkę, który do niej podbija, żeby później przypałów nie było. Poza tym wiecie, jest taka zasada z zachodu. Bros before hoes, czyli ten. Nie ma bata, nie zastąpi dupa brata. No ale jeśli z mordeczką się nie dogadujemy, to dogadujemy się na pięści. Oczywiście z zasadami. A jeśli dalej nie rozumie, no to znowu na pięści. No i ostatnie. Jak suka nie da, to pies nie weźmie. A wiecie, co myślę o psach.
Droga świnio.
No a jak ogólnie podbijać i duperki traktować? Proste. No to na samym początku podstawa. Każdą świnię trzeba szanować. Bo jak nie będziesz szanował świni, to ona się nie będzie szanować. Szanuj się. Świnie trzeba sobie wychować. Ja to ogólnie jestem za równouprawnieniem do momentu, jak mi baba w drogę nie wejdzie. Morda w kubę i do garów. Ja serce mam ogromne, ale rękę ciężko. Bo jak chłop baby nie bije, to i wątroba gnije. No i ostatnie. Wszystkie świnie podchodzą bliżej. Oderwijcie się od odkurzacza. Zasada dla was. Bóg, honor, mężczyzna! I wszystkie na głos. Mężczyzna! No i tyle. Najlepszego wszystkim. Elo.
W kółeczku się mieni. Ra, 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 ra. Ra, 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 ra. Ra, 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 ra. Da, ra, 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 ra. Ra, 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 ra.